Siemka widzowie, dzisiaj będzie filmik z Find the Markers, a ja jestem tu, przy Mint Markerze. Tak, to jest nowy marker, który wam dzisiaj pokażę. Ja nie mogę, a ja myślałem, że tam się wychodzi. I dzisiaj wam pokażemy bardzo trudny marker. Ja się idę ogrzać do domku. Wow. <clears throat> I tak, to jest filmik z Oliwierem. <clears throat> No i dzisiaj wam pokażemy strasznie trudny marker do zdobycia.
Hejka!
Ja nawet go nie umiałem zdobyć.
No, ja też go nie umiałem zdobyć, ale ja spadłem.
Tutaj musimy zeskoczyć na snow biomie. I tutaj musimy... O nie! Spadłem. Widzimy się, gdy tam dojdę. Dobra widzowie, my już tu jesteśmy. Teraz będzie trzeba robić 180 w górę. Tak i tak.
Nie, jestem tu na dole.
Łop. No i teraz tutaj w górę. I tutaj teraz na shift locku pierwsza kamera i bap.
Pomocy!
<laughs> Siup, siup,
Nie, co to jest?
siup.
O!
Nie, widzowie, poczekajcie, speed. Dobra, tak, tak, siu, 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 siu.
Jajo.
Dobra, tak. Z bekonem na głowie i... No nie! I tam był marker! Ja tam nie doszedłem, ja nubem jestem, widzowie.
To widzę. Nie! Ja też jestem nubem.
A Oli? Wiesz, że ty mi przeszkadzasz?
Wiesz, że ja chcę tam też się dostać?
To po co? Przecież ja pokazuję markery w tej serii, a nie ty.
No wiem, ale...
Więc nara mi stąd!
Nie, prawie blisko. Czemu ja tam skoczyłam?
Dobra, speed, unspeed i... No nie! Ja głupi jestem. Widzimy się, gdy tam dojdę. Widzowie, ogólnie, żeby tam dojść, to trzeba nie mieć speeda, no i bez shift locka. Trzeba tak skakać i skakać i skakać. No i ja prawie tam doskoczyłem, ale widzimy się, gdy może tam doskoczę, bo ja jeszcze mam jedną szansę. Dobra, widzowie, teraz cicho. Wiecie co, widzowie, ja mówiłem teraz coś do Oliego, no i teraz wy mi dajecie szczęście, ale teraz mi w ogóle szczęścia nie daliście, bo nie umiecie. <laughs> No w ogóle, widzowie, co ja sobie tam przejdę.
Ej, a pewnie widzowie będą mnie widzieli zaraz.
Nie.
O!
Dobra, widzowie, starczy tam przejść bez speeda, no i po prostu, no i koniec, no. Nie będę tam przechodził.
A ja chciałam powiedzieć, że w Live Markerze Da się stać obok markera, no i właśnie kiedy się tak kręci kamerą z pierwszej osoby, to wtedy można wypaść poza mapę.
<clears throat> Widzowie, ja chciałem wam pokazać coś takiego, że pokażę wam jeszcze jakiegoś markera. Na przykład takiego Lilypad markera znacie. <clears throat>
A! Marker stack.
Nie. Nie wiem co, może Space Marker wam pokażę, o.
Space? Wow, dobra. Space to jest ten gwiazdowy marker.
No, ja to znam.
Gdzie on jest? No tam.
Że patrzcie, widzowie, idziecie tu, idziecie na Marsa. <clears throat>
Ja właśnie za tobą idę. Szybko, szybko, chodź tu, chodź, chodź tu, Oliwier, szybko, chodź, chodź. Szybko na Marsa, Marsa i idę do ciebie tam za tobą. A, i tam jest jeszcze Cheese Marker i Among Us Marker.
No i zobaczcie, widzowie. Idziemy tutaj, tutaj, po tej linii i spadamy. I przeteleportuję was do tego oto Space Markera. No i tylko to chciałem pokazać, ale tutaj też wchodzicie sobie na ten księżyc.
Dobra.
No i tutaj macie Cheese Marker. 8, B równa się 7 tutaj, ale tutaj musicie wejść do tego Among Usa. No i tam macie Among Us Marker.
I teraz exit here.
Exit. I spadłem.
Wow!
What? Co się dzieje? O! Prawie spadłem z mapy.
Gdzie ty jesteś?
Widzowie, spadłem z mapy. Widzimy się, gdy już wymyślę, jaki marker wam pokazać. Dobra, widzowie, ja już wymyśliłem i to będzie Realistic Marker i Smile Face Marker.
A, na początku Smile Face'a czy Realistic?
Może Smile Face?
Dobra.
Ja już nie pamiętam, gdzie był. A no, to był Smile Face Marker, ale tutaj też był Realistic chyba.
Smile Face.
Co tu? Ej, znalazłem coś. O! <laughs> Co jest grane? Ej, Oli, chodź tutaj, gdzie jestem ja i zobacz sobie przez ścianę. Na shift locku. Tutaj ma się...
Ja. Ej, bo to jest przecież to.
Ja. No
Ale tutaj potrzebuję Smile Face'a.
i tutaj trzeba mieć smile face'a. No i gdy będziecie go mieli już, to go zbieracie po prostu. Ale gdzieś tam był też realistic marker.
O, i spadłam.
O. A ja, widzowie, wam...
Musisz po prostu zginąć na początku.
Patrzcie, tutaj jest coś takiego. Tutaj mamy golden marker. Teraz stąd wychodzimy.
Zginij teraz.
Musimy to przeskoczyć.
Nie, nie.
O nie, nie chcę do golden markera znowu. No wyjdź stąd.
Jeśli zginiesz, to wtedy no, Będziemy mogli iść.
Dobra, widzowie, teraz wam pokażę jeszcze jeden marker. Musicie iść tutaj.
Ral.
Teraz coś tu się dzieje w moim domu. Okej, i tutaj. No i tutaj macie marker.
Gdzie ty jesteś?
Gdzieś. Widzimy się, gdy wymyślę, jaki marker zebrać. Widzowie, ja już sobie przypomniałem, gdzie jest realistic marker. Gdzie to trzeba było iść? A Oli... Oli! Nie no, Oli, ty jesteś serio wkurzający.
Ale ja wiem, gdzie iść.
To za mną.
Gdzie idziesz?
Realistic marker. O! Tutaj!
No way.
Patrzcie.
No way.
Mamy... To jest realistic marker.
Tutaj jest no way.
Nie ma drogi. No way! Jakiego by wam tu markera pokazać? Nie wiem. Dobra, poczekajcie, sobie znajdę.
I marker tutaj był na samym początku.
No właśnie tutaj pokazałem go wam. Runner marker już znacie. Shadow znacie. Wizard marker znacie. Wood marker już.
Marker tak.
Coach drop marker. Coach drop to znacie. Już wam pokazywałem.
Marker tak nie znacie pewnie.
No. Alternate marker. Nie znacie. Winning marker to jest właśnie ten. Teapot marker, nie? Time marker. A nie? No to później wam pokażę. Medium Stone Grey to był tamten, no i Difficulty Chart marker to był tamten. Co zebrałem.
Więc w sumie, no to możemy wam pokazać marker tak.
No dobra. Tylko ja już nie pamiętam, gdzie były wszystkie te. Więc widzowie, patrzcie, poczekajcie chwilę.
Ja mogę cię zaprowadzić.
Dobra, zaprowadź mnie, bo ja pamiętam, gdzie był tylko żółty i chyba niebieski. Dobra. Na czerwonego już nie. Help!
Właśnie ten.
What's wrong musicie wziąć. No i tutaj tak ble, ble, ble. Sure. No i on... No okej, i widzowie. I teraz tak. Pamiętam, że jeden z markerów tych był tam, ale to widzimy się, gdy już tam dojdę, a w kolejnym odcinku dojdziemy do innych. No i tu jest, widzowie, pierwszy. Pum.
Tak, tak.
Ja pamiętam, że żółty marker był gdzieś indziej.
Ja cię zaprowadzę do ostatniego markera.
Dobra, ale ja pamiętam tylko, gdzie był żółty i zielony.
A, czyli właśnie zebrałeś zielonego, a teraz żółty.
No i tutaj był ukryty żółty. Voila. No a Oli musi mi pokazać ostatniego.
Dobra, chodź.
La, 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 la.
La, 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 la.
Idziemy, idziemy. I za smile markera.
A dobra, dobra, spoko, spoko. Widzowie, i tutaj jest. No i tutaj idziecie, no i teraz na spawna. I widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie za sekundkę. Pa, pa!